Moi drodzy, podekscytowany, podekscytowany Lamer wita Was bardzo serdecznie. Będziemy sobie dalej kontynuować boksik N B A Hoops dwa tysiące jedenaście dwanaście. Jeszcze nic nie wpadło, ale to normalka. Mamy dopiero drugi odcinek, także wyciągamy sobie jedną, drugą i trzecią paczuszkę. Zobaczymy, czy trafi się autograf. Jak nie, to może coś fajnego, innego. Dwa autografy na box, także szczerze to musielibyśmy mieć wyjątkowego pecha. Proszę bardzo, two autographs per box. Musiałbym mieć wyjątkowego pecha, żeby oba te autografy wpadły mi od razu w jednym odcinku, no bo to wtedy już po emocjach. A tak to będzie można sobie szukać. To zrobię sobie tak. Otworzę sobie wszystkie trzy, będzie troszkę szybciej. Tak troszkę nietypowo, no ale tak jak mówię, będzie można sprawniej sobie to wszystko obejrzeć. No to patrzymy. Na sam początek mamy bazóweczki Glena Davisa z Magic, Jeremy Lin z Knicks, ale bym chciał trafić jego autograf. Właśnie tutaj powinna być taka naklejeczka z jego podpisem. Widziałem taką kartę na filmie. Bardzo, bardzo bym chciał tego zawodnika mieć autograf. Mam nadzieję, że w którejś edycji, niekoniecznie w tej, uda mi się taki autograf wyłowić. Lazar Hayward Thunder, Quincy Pondexter z Grizzlies, Juwan Howard, legendarny gracz. No tutaj już widać, że nadgryziony zębem czasu zawodnik z Miami Heat. Tutaj mamy Amari Stoudemire'a. Jest to forward i jest to Action Photos, czyli ujęcie akcji, fajny insercik, Tony Parker, Ronny Turiaf, Wizards. Lecimy z drugą paczuszką. Fajnie, fajnie tak sobie otworzyć od razu. Chris Andersen z Nuggets, Marvin Williams z Hawks, Terrico White z Hornets, Ersan Ilyasova z Bucks, Craig Bracken seventy-sixers, Luke Ridnour z Timberwolves. Szczerze powiedziawszy, mnóstwo z tych zawodników nie kojarzę. Derona Williamsa kojarzymy. No i to będzie pusty przebieg, bo mamy Jeremy'ego Evansa z Jazz. Ostatnia paczuszka, którą sobie dzisiaj zobaczymy, to jest Monta Ellis z Warriors, Ronnie Brewer z Bulls, Danny Granger z Pacers, Luc Mbah a Moute z Bucks, Jason Kapono z Lakers. Insertem jest A Night to Remember, Baylor Blasts Boston w sześćdziesiątym drugim. Aha, to chyba No tak. Rekord do tej pory niepobity. E, ostatnio o tym e, w jednym meczu z N B A mówili, Los Angeles Lakers. W piątym meczu finałów w sześćdziesiątym drugim roku e, wrzucił sześćdziesiąt jeden punktów. Nieźle. Swoją drogą dodał jeszcze dwadzieścia dwie zbiórki. Po prostu masakra. Naprawdę fantastyczny zawodnik i świetne dokonanie. No i mamy jeszcze DeMarcusa Cousinsa i Tima Duncana. Tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Mnóstwo fajnych bazóweczek do kolekcji. Sobie tylko jeszcze raz przejrzę. Z tego prostego powodu, że nie chciałbym przegapić Artist Proof, a z tego co pamiętam, to dosyć łatwo sobie przegapić. Tak to wygląda. Świetne karty. Bardzo mi się ten design podoba. Jest dosyć prosty, ale fajnie będzie wyglądało na pewno w albumie. Trzeba sobie jakiś załatwić. Wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się. Aha, jeżeli byście chcieli sobie obejrzeć e, osobiście takie karty, czyli zakupić, to boksik e, zakupiłem u Bobstera. Odezwijcie się do niego. Chyba nawet ma jeszcze coś tam na magazynie. Na razie.